Witajcie. W tym odcinku przedstawię Wam zmiany komunikacyjne po otwarciu tramwaju do Wilanowa. Zapraszam do oglądania. Tramwaje. 14. Linia ta pojedzie z pętli Banacha, Rójecką, Placem Narutowicza, Filtrową, Krzywickiego, Nowowiejską, Placem Zbawiciela, Marszałkowską, Placem Unii Lubelskiej, Puławską, Gowórka, Spacerową, Belwederską, Jana III Sobieskiego, Aleją Rzeczypospolitej do krańca Miasteczko Wilanów. Częstotliwość kursowania 8 minut w szczycie, 12 w międzyszczycie, 15 w weekendy i święta. 16. Linia ta wyruszy z Piasek, pojedzie przez Broniewskiego, Aleję Jana Pawła II, Stawki Andersa, Plac Bankowy, Marszałkowską, Plac Unii Lubelskiej, Puławską, Gowórka, Spacerową, Belwederską, Jana III Sobieskiego, Aleją Rzeczypospolitej do krańca Miasteczko Wilanów. Połowa kursów linii pojedzie kursem skróconym do przystanku Muranowska. Częstotliwość kursowania trasą podstawową co 8 minut w szczycie, 12 w międzyszczycie i 15 w weekendy i święta. Skrócona 4 w szczycie, 6 w międzyszczycie, 15 po szczycie i 7,5 w weekendy i święta. 19. Ruszy z Nowego Bemowa Powstańców Śląskich, Aleją Reymonta, Broniewskiego, Aleją Jana Pawła II, Chałubińskiego, Aleją Niepodległości, Nowowiejską, Placem Zbawiciela, Marszałkowska, Placem Unii Lubelskiej, Puławską, Gowórka, Spacerową, Belwederską, Jana III Sobieskiego, Świętego Bonifacego do krańca Stegny. Częstotliwość kursowania to 8 minut w szczycie, 12 w międzyszczycie i 15 w weekendy i święta. 35. Zostanie zlikwidowana. Autobusy. 107. Autobusy linii 107 pojadą trasą wzdłuż Alei Sikorskiego i Alei Wilanowskiej do pętli metro Wilanowska. Częstotliwość kursowania to co 15 minut w szczycie i w międzyszczycie oraz 20 w weekendy i święta. 108. Skierowanie linii przez ulicę Gołkowską. Częstotliwość kursowania to co 20 minut w szczycie i międzyszczycie oraz co pół godziny w weekendy i święta. 130. Linia ta będzie nowym połączeniem i pojedzie trasą z metra Wilanowska Puławską, Idzikowskiego, Gołkowską, Statkowskiego, Augustówką do pętli Elektrociepłownia Siekierki. Częstotliwość kursowania to co 15 minut w szczycie i co 20 w międzyszczycie, weekendy i święta. Autobusy linii 131 nie będą kursowały odcinkiem trasy, który przejęły tramwaje linii 11.
Od teraz 131 kursuje na trasie z Dworca Centralnego, Alejami Jerozolimskimi, Bracką, Placem Trzech Krzyży, powrót Nowym Światem. Dalej Książęcą, Rozbratem, Górnośląską, Solcem, Czerniakowską, powrót Czerniakowską, Łazienkowską i Rozbratem. I dalej Powsińską na Sadybę. Niektóre kursy do Wilanowa. 139. Linia ta przejedzie przez osiedle Powsin wzdłuż ulicy Przyczółkowej, a następnie ulicą Korbońskiego do osiedla Kabaty. Częstotliwość kursowania to co pół godziny zawsze. 163. Pojedzie trasą od metra Wilanowska, Aleją Wilanowską, Aleją Sikorskiego, Świętego Bonifacego, Jana III Sobieskiego, Nałęczowską, Augustówką, Zawodziem, Kobylańską, Tuzinową, Sytą, Vogla, Branickiego, Płaskowickiej, Cynamonową, Indiry Gandhi, Dereniową, Ciszewskiego do Centrum Onkologii. Częstotliwość kursowania to co 15 minut zawsze. 164. Linia pojedzie trasą od Kępy Zawadowskiej, Bruzdową, Metryczną, Sytą, Vogla, Przyczółkową, Aleją Wilanowską do pętli metro Wilanowska. Dodatkowe kursy na trasie skróconej do Wilanowa. Częstotliwość kursowania trasa podstawowa to co 15 w szczycie, 30 w międzyszczycie, weekendy i święta. Po skróconej co godzinę zawsze. 192. Linia pojedzie trasą z osiedla Kabaty i Aleją Ken, Wąwozową, Rosoła, przy Bażantarni, Aleją Ken, Belgradzką, Łanczyego, Płaskowickiej, Pileckiego, Indiry Gandhi, Cynamonową, Ciszewskiego, Aleją Ken, Herbsta, Pileckiego, Poleczki, powrót przez Poleczki, Puławską, Romera, Herbsta. Dalej Taneczną, Krasnowolską do Krasnowoli. W święta kursowanie na trasie skróconej Ursynów Południowy Krasnowola. Częstotliwość kursowania na podstawowej to co 20 w szczycie i co pół godziny w międzyszczycie i weekendy. Skrócona świąteczna co pół godziny. 200. Likwidacja linii. 239. Ruszy z Kępy Okrzewskiej i pojedzie przez Okrzeszyn, Rosochatą, Przyczółkową, Drewny, Korbońskiego, Rosnowskiego, Relaksową, Wąwozową, Aleję Ken do osiedla Kabaty. Częstotliwość kursowania co pół godziny. 251. Autobusy tej linii w niektórych kursach pojadą po trasie wydłużonej do Krańca Pańska. Częstotliwość kursowania co pół godziny zawsze. 263. Nowa trasa linii pobiegnie od pętli Wilanów Przyczółkową, Vogla, Sytą do pętli Oczyszczalnia Południe. Częstotliwość kursowania co godzinę zawsze. 264. Linia ta zostaje zlikwidowana. 339.
Likwidacja linii 379. Likwidacja linii 501. Likwidacja linii 517. Linia pojedzie następującą trasą. Ursus Niedźwiadek, Orląt Lwowskich, Keniga Warszawska, Władysława Jagiełły, Lalki, Cierlicka, Kościuszki, Spisaka Kompanii Kordian, Pużaka, Sławka, Dzieci Warszawy, Ryżowa, Kleszczowa, Łopuszańska, Aleje Jerozolimskie, Sokołowskiego, Grzymały, Kopińska, Grójecka, Plac Zawiszy, Aleje Jerozolimskie, Bracka do Placu Trzech Krzyży. Powrót przez Nowy Świat. Częstotliwość kursowania co 7,5 minuty do 10 w szczycie, co 15 minut w międzyszczycie, weekendy i święta. 518. Skrócenie trasy linii do relacji Nowodwory Bielańska lub Metro Marymont. 519. Wyruszy z pętli Powsin Park Kultury i pojedzie ulicami Opieńki, Przekorną, Przyczółkową i Aleją Wilanowską do metra Wilanowska. Częstotliwość kursowania co pół godziny zawsze. 520. Od Marszałkowskiej pojedzie dalej Alejami Jerozolimskimi Dworca Centralnego. Częstotliwość kursowania w szczycie co 10 minut, w międzyszczycie, weekendy i święta co 15 minut. 522. Linia zostaje zlikwidowana. E2. Autobusy tej linii pojadą od Nowego Światu Krakowskim Przedmieściem, Miodową, Kapucyńską, Aleją Solidarności do Placu Bankowego. Częstotliwość kursowania co 10 minut w szczycie porannym. 724 i 742. Linie te pojadą tylko do osiedla Kabaty, a ich częstotliwość nie ulegnie zmianie. To tyle. Dzięki za uwagę.